Um, nie. Dlaczego mi się zawsze czarne kostiumy najbardziej podobają? Jeszcze jest bardzo zaintrygowany nowym filmy, filmem Barbie. Kostium numer dwa. Nie wiem, jakoś się niekomfortowo czuję. Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie Wam pokazuję kostiumy kąpielowe z H and M a na moim ciele. Dlaczego za- zaczęłam tą serię? Czy to nie jest seria, tylko co roku od tamtego roku to robię. To jest, chciałam, trochę mi brakowało takich filmików mid-size, że kobiety, które noszą rozmiar like sześć do dziesięciu, um, które noszą rozmiar M, czasami L, czasami S i pokazują te kostiumy na ich ciała. I dlatego stwierdziłam, że może to być ciekawe, fajne dla Was, a, ale też zobaczyć, jakie są nowości. Znowu te kostiumy na modelkach na stronie wyglądają super, ale oczywiście w rzeczywistości to zupełnie inaczej wygląda. My teraz się wybieramy już niedługo na wakacje do Grecji. Będzie tam dwadzieścia stopni, ale mam nadzieję, że będziemy mieć taki jeden dzień, gdzie bym mogła się po- pokazać, bym mogła się pobawić z dziewczynkami w morzu albo na basenie w kostiumie. To też jest dla mnie kluczowe, że nie tylko żeby ten kostium w miarę ładnie wyglądał, ale też był funkcjonalny na, dla mam, gdzie wiecie, nie będziemy cały czas się poprawiać, żeby też był wygodny do biegania, do bawienia się w piasku i tak dalej, i tak dalej. No i taki jest cel tego filmiku. Zaczynamy! Okej, pierwszy kostium i muszę Wam powiedzieć, że super się czuję. Jak widzicie tutaj jakieś linie e, i też, żeby Wam powiedzieć, mam majtki na sobie, dlatego e, może trochę to inaczej wygląda. Myślę, że ten kostium w większym rozmiarze byłby nawet okej. Um, ja mam rozmiar tutaj e, dziesiątkę, trzydzieści osiem, ale myślę, że jakbym miała czterdzieści, to byłby ok, bo teraz na razie tutaj jest trochę, mi się wpina do pupy i mi się to nie podoba, ale tutaj bardzo fajnie mnie wygładza mój brzuch. Nie wiem, czy ja tutaj mam taki brzuszek. So, um, chciałam powiedzieć, że po ciąży, ale ja zawsze, ja jestem tak zbudowana po prostu, jak tyję, to od razu do brzucha mi to idzie. Ale bardzo mi się podobają te ramionczki. E, tutaj jest tak w miarę stabilnie. Czuję, że mogę biegać. Ten jest ok.
Kostium numer dwa też jest całkiem okej. Um, też tutaj ma takie ruching, takie jakby, wiecie, że, że chowa brzusio, jak macie trochę brzuszka jak ja. E, też paski idą w dół, to chyba też ma jakiś tam slimming effect. Fajny jest ten kolor tych pasek, bo to nie jest pomarańczowe, nie jest czerwone, też mi się bardzo spodobało. Tył jest taki pełny tył, co mi też się podoba. No i co mogę powiedzieć? E, czuję się w nim ok, nie tak dobrze jak w tym pierwszym, bo tu czuję, że góra nie jest aż tak stabilna, plus jest troszeczkę niższy, niższy ten dekolt i tak na sto procent nie jestem przekonana. Plus trochę widać mi kolor majtek, so jest trochę przejrzysty ten kostium, so nie jestem aż na sto procent przekonana. No i kolejny kostium, <laughs> który mi się podoba. Tak jak w tamtym roku nie byłam pewna, to w tym roku jakoś wszystkie trochę lepiej leżą moim zdaniem. Um, tutaj e, może też powiem, że wszystkie rozmiary, które mam na sobie, to jest trzydzieści osiem, a to jest dziesiątka w U K, ósemka w Stanach. I to jest ten rozmiar, który mam na wszystkich. Jak mnie oglądacie przez dłuższy czas, to wiecie, że ja uwielbiam paski, so ten kostium dla mnie jest taki uroczy, ale widać, widzicie tutaj trochę się marszczy. I nie wiem, czy to mi by przeszkadzało później. E, nie wiem, czy jednak podobno jak są paski wzdłuż, to tak wydłużają sylwetkę i człowiek wy-, wygląda na bardziej szczupły, nie wiem. Nie wiem, czy tak jest u mnie. No, ale ten kostium mi się podoba. E, znowu ten trochę, żeby nie pokazać wam całej <laughs> pupy, ale ta pupa jest bardzo wysoka, jest bardziej wycięta niż bym chciała i czuję, że bym cały czas się poprawiała tutaj, że jakoś się niekomfortowo czuję. Ale góra jest fantastyczna, bo ma te grube szelki tutaj widać, um, i które można robić mniejsze, większe, co jest super. No i przez to czuję, że mam tutaj więcej, jakby jest bardziej stabilny. Jest bardziej stabilny. Dekolt jest taki trochę wyżej niż bym chciała. No ale ten kostium też jest ładny, ale nie jest na, na sto procent nie jestem przekonana. Też czuję, że mi tutaj fałdki trochę wystają, no ale Gdzie mają te fałdki pójść? <laughs> Tak naprawdę. Ale się czuję bardzo dobrze też w tym kostiumie, ale nadal ten pierwszy chyba wygrywa. Okej, kto jeszcze jest bardzo zaintrygowany nowym filmy, filmem Barbie, który wychodzi latem? To jest kostium <laughs> dla niego. Ja też bardzo, już nie mogę się doczekać do tego filmu. Bardzo jestem podekscytowana. A może dlatego ten film mnie zainspirował, żeby zamówić ten kostium. Ale w porównaniu do tych innych, to tutaj nie ma... Znowu, bym nie mogła za bardzo poskakać z dziewczynkami, nie czułabym się komfortowo. Czuję, że tutaj bardziej podkreśla mój brzuch, nie jest taki... A tutaj widzicie, do, widać moje dodatkowe fałdki, nie jest jakoś tak bardzo flattering. Um, korzystny. Co roku jestem zaintrygowana tymi kostiumami z jednym, z jednym ramieniem, bo super wyglądają na modelkach i pomyślałam, a Boże, przez to, że to jest cały, że będzie jakoś taki fajny, a, ale znowu nie czuję się komfortowo. Tutaj jest trochę krótki, to ściągam, potem tutaj przeciągam. Nie czuję, że znowu bym mogła pobiegać z dziewczynkami na plaży z nim, ale ma fajne paski, co myślę, że, przed, że wyglądają całkiem okej. No i fajne jest to jedno ramienie. Nie jest zły, ale też jestem na nie. Ten kostium widziałam i pomyślałam, że to jest taki typowy mamowy kostium, bo ma ten ruching tutaj z boku, że jak masz brzuszek, to fajnie ci to chowa. Ale i tak pomyślałam, dobra, wezmę, zobaczę, jaki jest. A, ale jak już mam na sobie, to myślę, że jest taki nawet trochę sexy, bym powiedziała. Bo tutaj dekolt jest odpowiedni, ale nadal przez to, że ma te grube szelki, to jest komfortowy. Wszystko tutaj z tyłu fajnie trzyma, wygładza, gdzie powinien wygładzić i czuję się bardzo dobrze w tym kostiumem. So, na razie ten jest na pierwszym miejscu. Kolejny, też taki w stylu jak miałam ten Barbie kostium. Mniej bells and whistles. To znaczy, że no tutaj mam mniej jakby strukturalnie, ten materiał jest dziwny i czuję, że mi podkreśla bardziej mój brzuch niż cokolwiek. Nie czuję się w nim komfortowo, ale ten materiał jest bardzo mięciutki. So jak macie płaski brzuch albo wam nie przeszkadza to, bo to też jest ważne, kurczę, żebyście nie myśleli, że jak widać brzuch, to jest coś złego. To nie jest złego, to jest nasze ciało i like, it's okay, ale to jest coś, gdzie ja się nie czuję komfortowo pokazywanie tego aż tak, podkreślanie tego i myślę, że to po prostu bardziej to pokazuje. Ale jak wam to nie przeszkadza, to noście kostium, gdzie wy się czujecie wygodne. Naprawdę, like, hands down, to jest najważniejsze.
Um, I tutaj, jak mówię, aż tutaj mnie nie trzyma w biuście, nie, nie jest aż taki wygodny. A, no i, i tutaj to mi się nie podoba. Też tutaj chciałam wam pokazać, że widać te poduszki, które wsadzają w tym kostiumie, takie to jest cienkie. To myślę, że trzeba by było je po prostu wyjąć. A, i jak mówię, ten materiał jest taki fajny, ale no nie podkreśla to, co bym chciała, żeby podkreślało. Okej, kto pamięta ten fioletowy kostium z tamtego roku z Zary? To ten jest bardzo podobny, ale moim zdaniem o wiele ładniej wygląda. Dekolt jest troszeczkę taki bardziej dekoltowy, <laughs> niski. To nie wiem, czy się czuję z tym na sto procent komfortowo, ale ten kostium moim zdaniem super wygląda. Um, te ramionczka są, to jest taki cute kostium. I kurczę, teraz nie wiem, czy to nie jest mój numer jeden. O, bardzo mi się spodobał. Dlaczego mi się zawsze czarne kostiumy najbardziej podobają, a tutaj chciałam, żeby było coś kolorowego, fajnego i... Um, nie. Okej, to jest ten kostium, który chciałam, żeby był taki na sto procent tak, bo ten wzór, popatrzcie na ten wzór, jest super, naprawdę. Bardzo mi się spodobał i nawet nie jest taki zły, ale przez to, że już próbowałam takie z grubszymi ramionczkami, um, to był o, o wiele lepiej się w nich czułam. Nie ma nic złego w tym kostiumie, materiał jest super, ale po prostu nie czuję się aż tak komfortowo jak w tamtych, szczególnie ten czarny z falbankami. Czuję się, jakbym w tym kostiumie była mm, w podkoszulce, po prostu takie, wiecie, na cienkich ramionczkach. Trochę mi to przypomina e, moje liceum, bo ten wzór i ta falbanka tutaj. No ale niestety ten kostium jest na nie, ale jak lubicie takie kwiatkowe wzory, to polecam, bo jest naprawdę super. Okej, to jest jedyne bikini, które stwierdziłam, że chciałam spróbować, ale góra jest dla mnie, nie wiem, za mała, nie czuję się w niej komfortowo. Dół jest fantastyczny, no, jak szukacie dołu, to jest super, naprawdę przykrywa wszystko, ja bym w nim chodziła, no ale góra nie. I nawet, nie wiem, jakoś się niekomfortowo czuję w niej. Po prostu. Nowe coś, co dokupiłam sobie na wakacje, to jest ta czapka. Yy, bardzo mi się spodobała i próbowałam ją już w sklepie i jestem jak najbardziej na tak. Myślę, że będę ją nosić i w Warszawie, i w Grecji. Jedynie to mam problem z tym, żeby przewozić te rzeczy w walizce. Jakoś nie chce mi się też chodzić z nią na lotnisku, ale nie wiem, tak mi się podoba, że To zostaje. Też zamówiłam takie klapki, ale nawet nie będę je mierzyć, bo się świecą i są materiał. Ja nie wiem, co ja sobie myślałam, jak to zamawiałam, ale to oddaję. Ale mam inne sandałki. Mam takie klapki, zaraz wam pokażę, jak wyglądają. I takie sandały. Chciałam te wypróbować, bo mi się ten styl bardzo podoba. I widziałam w Stanach, mierzyłam takie białe, ta-, w takim podobnym stylu w Guessie. I nie kupiłam od razu i następnego dnia już nie było <laughs> w sklepie. Tak to jest, jak się robi zakupy w Marshalls, um, czy like w Marshalls, wiecie, jak w T K Maxxie, jak coś ci się podoba, to kup i potem jak chcecie oddać, to można oddać zawsze. No, także tak. To są te czarne klapki i nie wiem, są okej. Nie wiem, czy mam te brązowe i tak się zastanawiam, czy potrzebuję i czarne, i brązowe. Um, tylko te, te brązowe nie są aż takie wygodne jak te, to jest, to jest problem. Hmm, hmm, hmm. Dobra, do zastanowienia się. No i te są te sandałki. Nie wiem, mi się bardzo podobają i są wygodne. A i tak się zastanawiam, czy te nie są fajne na lato. Wiem, że te klapki i sandały nie kupię dwóch, kupię jedno. I e, nie wiem, czy pamiętacie, ale na początku roku tak miałam, że jak jedną rzecz kupuję, to jedna rzecz wychodzi z szafy, so muszę się zastanowić, ale fajne są. Okej, przeszłam się trochę po domu i obcierają tutaj, a i tutaj i no wiem, że, że ja lubię chodzić <laughs> dużo, to to u mnie się nie sprawdzi. I to był mój haul zakupowy, na, jeśli chodzi o kostiumy z H M u. Dajcie, dajcie znać, co wam najbardziej się podobało. A jaki kostium wy byście wybrali dla siebie. I też dajcie znać, jakbyście chcieli, żebym jakieś inne, roz-, nie wiem, w jakichś innych sieciówkach, e, spróbowała kostiumy, bo chętnie to zrobię. No i jak ten filmik wam się podobał, to kciuki do góry. Kciuki do góry, że miałam odwagę się tak pokazać w takim stanie. A no i jak zawsze, kochani, Matylda i ja i nasza baby Emma i John życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.